Komunikator Skype oferuje możliwość udostępnienia podglądu swojego pulpitu osobie, z którą prowadzimy aktualnie rozmowę. Jest to wygodne rozwiązanie, w szczególności kiedy staramy się jej wyjaśnić, jak coś zrobić na komputerze. Aby udostępnić pulpit rozmówcy, rozpocznij z nim rozmowę głosową. Następnie w oknie rozmowy wybierz ikonkę przedstawiającą dwa nachodzące na siebie kwadraty. Rozmówcy możesz udostępnić pulpit na dwa sposoby: jedno okno lub cały pulpit. Aby udostępnić jedno okno, kliknij przycisk Wybierz okno, a następnie wskaż te, które chcesz współdzielić i w górnej jego części kliknij Pokaż wybrane okno. Od tej chwili Twój rozmówca ma podgląd fragmentu Twojego pulpitu. Jeśli chcesz zakończyć współdzielenie, kliknij przycisk Zatrzymaj współdzielenie. Analogicznie, jeśli chcesz udostępnić cały pulpit w oknie rozmowy, wybierz opcję Pokaż cały ekran. Pamiętaj, że Twój rozmówca może jedynie śledzić to, co dzieje się na Twoim komputerze. Nie ma on możliwości sterowania ani innego typu interakcji.